Emocjonalna dostępność oznacza, że ktoś potrafi prawdziwie ciebie wysłuchać, zrozumieć i być przy tobie nie tylko w chwilach radości, ale i w tych trudnych momentach, które również się wydarzają. Pamiętaj, że chemia to nie wszystko i możesz odczuwać silne, przyciągające do siebie osoby, które są gotowe na bliskość, ale są też takie osoby, które kompletnie nie mają tej gotowości. Pytanie, co ty z tym zrobisz? Bo emocjonalna dostępność daje ci stabilność, bezpieczeństwo i poczucie bycia kochanym. Cześć, witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku cyklu Świadoma Relacja. Ja nazywam się Weronika Bronowicka, a dziś porozmawiamy o czymś, co jest dla wielu osób kluczowe w budowaniu nie tylko bliskich więzi, ale rzadko kiedy jest świadomie rozpoznawane, czyli o emocjonalnej dostępności. Jeśli zdarza Ci się, że tworzysz relacje pełne silnych emocji, ale brakuje w nich prawdziwego wsparcia, albo masz tendencję do zakochiwania się w osobach, które nie są gotowe na bliskość, a może jest tak, że czujesz, że Twoje potrzeby emocjonalne nie są spełniane w tych relacjach i zastanawiasz się, dlaczego po początkowej chemii relacja zaczyna się rozpadać, to ten odcinek jest właśnie dla Ciebie. Zostań ze mną. Na początek warto wyjaśnić, czym dokładnie jest emocjonalna dostępność. To jest inaczej taka zdolność do tworzenia i utrzymywania zdrowej, głębokiej więzi emocjonalnej z drugim człowiekiem. To jest także umiejętność wyrażania swoich uczuć, ale także otwartość na emocje drugiej osoby. To jest też gotowość do bycia obecnym, ale nie tylko tak fizycznie, ale także psychicznie w relacji. I emocjonalna dostępność oznacza, że ktoś potrafi prawdziwie ciebie wysłuchać, zrozumieć i być przy tobie nie tylko w chwilach radości, ale i w tych trudnych momentach, które również się wydarzają. To także jest taka zdolność do przyjęcia miłości i zaangażowania bez jakiegoś uciekania, unikania czy zamykania się w sobie. I teraz jak pomyślisz sobie o tym, kim dla ciebie jest osoba emocjonalnie dostępna, to zadaj sobie takie pytanie nie tylko kim ona jest, ale czy masz osoby, bo z definicji taka osoba komunikuje swoje uczucia, potrzeby w jasny sposób i otwarty. Potrafi być empatyczna, obecna w relacji, zamiast unikać rozmów o emocjach i przede wszystkim nie ucieka, gdy robi się poważnie. Ona pozostaje w kontakcie i dąży do rozwiązywania problemów. A co najważniejsze, Umie przyjmować miłość i bliskość, zamiast się przed nią zamykać i budować mury obronne. Z kolei, jeżeli myślimy o osobie niedostępnej emocjonalnie, to też sprawdź, czy znasz takie osoby w swoim otoczeniu. One unikają głębszych rozmów o uczuciach, często boją się bliskości i unikają głębszego zaangażowania, a w trudnych chwilach zaczynają się wycofywać, zamiast być wsparciem. I może to wysyłać takie sprzeczne sygnały, że na przykład raz wydaje się ta osoba bliska, a potem nagle zaczyna się bardzo mocno oddalać. Czy brzmi to Ci jakoś znajomo? Jeśli tak, to być może wielokrotnie angażowałeś się w relacje, w których bardziej liczyła się chemia niż prawdziwa emocjonalna dostępność. I teraz, kiedy przyglądamy się tej chemii, to chcę Ci pokazać, dlaczego to nie jest to samo. Bo wiele osób utożsamia chemię w związku z prawdziwą więzią. Ale to nie do końca prawda, bo chemia to jest taka intensywna ekscytacja fizyczna, takie przyciąganie, dopamina, endorfiny, które sprawiają, że Twoja relacja wydaje się po prostu być magnetyczna. Jednak to, co często odczuwamy jako chemię, często po prostu jest silnym działaniem Twoich hormonów. Chemia daje intensywne emocje, ale nie zawsze gwarantuje bezpieczeństwo i stabilność. A emocjonalna dostępność to coś, co buduje zdrową relację na dłuższą metę. Osoby, które doświadczają takich trudności w relacjach, często mylą eksplozję swoich emocji z takim prawdziwym związkiem. I silne napięcie, przyciąganie, gra w takie gonienie i uciekanie mogą wydawać się z jednej strony ekscytujące, ale na dłuższą metę często prowadzą do frustracji, niepewności i bólu. To dlatego niektóre związki zaczynają się jak ogień, ale kończą się po prostu wypaleniem, bo były oparte na tej przysłowiowej chemii, a nie na prawdziwej dostępności emocjonalnej. No dobrze, ale zadamy sobie takie pytanie. Dlaczego ta emocjonalna dostępność jest kluczowa dla zdrowych relacji? Najpierw zadam je Tobie, żebyś sobie zreflektował, zreflektowała. Zobaczcie, co Wam to robi. Bo zobacz, możemy odczuwać chemię z kimś, kto jest dla nas niedostępny emocjonalnie. Możemy być szaleńczo zakochani w osobie, która nie jest gotowa na prawdziwą bliskość. Ale czy to oznacza, że taka relacja będzie szczęśliwa i trwała? No, niekoniecznie. Bez dostępności takiej emocjonalnej ta relacja staje się po prostu jednostronna. Czyli jedna osoba angażuje się bardziej, a druga się po prostu dystansuje. Pojawia się też poczucie samotności i nawet jeśli teoretycznie jesteście razem, to ona występuje. Brak otwartości na emocje sprawia, że ta relacja staje się niestabilna, pełna wzlotów i upadków. Natomiast kiedy w relacji obecna jest ta emocjonalna dostępność, wiesz, co się dzieje?
Czujesz się bezpiecznie, bo wiesz, że ta druga osoba jest dla ciebie. Możesz być sobą, co jest bardzo kluczowe, bo nie boisz się wyrażać swoich uczuć, no bo wiesz, że nie będziesz oceniany. I przede wszystkim nie musisz ciągle walczyć o uwagę, czyli partner nie znika i nie unika bliskości. Ta relacja jest stabilna. I zamiast być pełna dramatycznych wzlotów i upadków, czujesz ten spokój wewnętrzny. I teraz, jak rozpoznać, czy ktoś jest dla ciebie emocjonalnie dostępny? Po pierwsze, osoba emocjonalnie dostępna otwiera się przed tobą, czyli mówi o swoich uczuciach i emocjach. Nie ucieka, gdy pojawiają się trudne tematy, potrafi o nich rozmawiać. Jest obecna i nie znika nagle bez wyjaśnienia. Aktywnie angażuje się w tą relację i pokazuje, że ty jesteś dla niej ważny. Natomiast co robią osoby niedostępne emocjonalnie? Unikają bliskości i tych głębokich rozmów, o których już ci mówiłam. Wysyłają sprzeczne sygnały, czyli raz jest blisko, potem się oddala. Bojkotują związek, sabotują relacje, gdy zaczyna się robić poważnie, a w trudnych chwilach zamykają się w sobie i nie są żadnym wsparciem. Dlatego chciałabym Cię zachęcić do tego, żebyście zauważyli, czy macie blisko siebie takie osoby, które są dla Was dostępne emocjonalnie, które Was wspierają, które sprawiają, że się przy nich dobrze czujecie. Czy może jest tak, że ta osoba, z którą spędzasz swój czas, z jakichś powodów po prostu Cię odpycha? Zobacz, jak Ci jest z tym tematem i pamiętaj, że chemia to nie wszystko i możesz odczuwać silne, przyciągające do siebie osoby, które są gotowe na bliskość, ale są też takie osoby, które kompletnie nie mają tej gotowości. Pytanie, co ty z tym zrobisz? Bo emocjonalna dostępność daje ci stabilność, bezpieczeństwo i poczucie bycia kochanym. Bez niej relacja staje się tylko źródłem stresu, niepewności i zamiast cieszyć się miejscem, gdzie możesz czuć się sobą i bliskością, ty cały czas uciekasz, bo boisz się przed tym, co pomyśli ta osoba i co się wydarza. I na sam koniec pytanie do ciebie. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś relacji, w której była chemia, ale brakowało na przykład prawdziwej bliskości? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzu. A jeśli ten odcinek był dla ciebie pomocny i wartościowy, to tradycyjnie łapka w górę, kliknij suba, żeby nie przegapić kolejnych treści. I ja dziękuję Ci bardzo, że tutaj jesteś, bo pamiętaj, że zasługujesz na miłość, która daje Ci nie tylko emocje, ale i prawdziwe poczucie bezpieczeństwa. Dziękuję, cześć.